Kolor roku 2026, Cloud Dancer. Ten kolor to piękna, złamana, delikatna biel. Dlaczego taki kolor? Instytut Pantone mówi, że mamy tyle bodźców, tyle się dzieje, że potrzebne jest nam wyciszenie i uspokojenie. I właśnie ten kolor ma nam to dać, czyli odprężenie, relaks, ale jest to też kolor światła, świeżości, otwarcia nowego. Czysta karta, carte blanche. <laughs> Słuchajcie, no wszyscy fani bieli, myślę, że są podekscytowani. A nawet jeśli nie jesteś fanem bieli, to myślę, że jest to taki kolor bazowy, który jest w Twojej szafie. Także będę po kolei Wam podpowiadała, jak komponować ten kolor, tak żeby stworzyć ciekawe stylizacje, ale przede wszystkim stylizacje dobrane do Waszego typu kolorystycznego. Bo z bielą połączenia wbrew pozorom są dosyć trudne, dlatego że tworzy ona często mocne kontrasty, a mało typów kolorystycznych właśnie dobrze znosi te mocne kontrasty, więc słuchajcie, będę przygotowywała Wam zestawienia, śledźcie mnie na mediach społecznościowych, w zapisie na mój newsletter dostaniecie bardzo szczegółowe informacje. No a jeśli jeszcze nie wiecie, jakim jesteście typem kolorystycznym, <laughs> zapraszam do siebie na analizę kolorystyczną i wszystko stanie się jasne. Również to, czy ten kolor roku 2026 jest dla Was, bo uwaga, mamy kilka odcieni bieli, a nawet kilkanaście, kilkadziesiąt, ale skupiając się na takich czterech podstawowych, mogę Wam podpowiedzieć, czy ten kolor, czy ta biel właśnie, ten odcień będzie dla Was.